Kryptowaluta Ethereum, czy osiągnie 10 tysięcy dolców w tej hossie? Dzisiaj się nad tym zastanowimy, ale pamiętaj, że to jest tylko moja opinia, moje subiektywne zdanie. Spójrzmy na CoinMarketCap i mam tutaj dwie największe kryptowaluty. Pierwszą Bitcoin i kapitalizacja rynkowa wynosi ponad bilion dolarów. Potężne pieniądze. Ethereum około 376 miliarda dolarów. I spójrzmy, jak zachowywała się cena w czasie kryptowaluty Ethereum. Ostatnio <laughs> nie, inwestorzy Ethereum narzekają, że nie robi takich wzrostów, jakie by chcieli względem Bitcoina. Bitcoin już kilka razy zaliczył swoje ATH, a Ethereum powolutku wspina się w górę i nie robi aż tak oszałamiających wzrostów. Spójrzmy na poprzednie hossy. No tutaj Ethereum jest listowane od 2016 roku na CoinMarketCap. Mieliśmy pierwszą hossę w 2017, osiągnęliśmy 1000, około 1300 dolarów. No i potem mieliśmy potężną hossę, która była związana z tworzeniem zdecentralizowanych aplikacji oraz tokenów NFT. Osiągnęliśmy maksymalnie około 4800 dolarów. No i potem zaliczyliśmy potężne zjazdy, mogliśmy odkupić około 1000 dolców. Teraz zrobiliśmy od tego dołka około dwa razy, więc kryptowaluta Ethereum zachowuje się słabo względem Bitcoina w tej hossie. Zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast Bitcoin zrobił znów swoje ATH dzisiaj. I to było około 98 tysięcy dolarów. Cały czas pniemy się w górę, ta dominacja Bitcoina wzrasta. Co z kryptowalutą Ethereum? Jest nadzieja, patrząc na poprzednie hossy, mamy ten wykres. W 2024 myślę, że jesteśmy tutaj, czyli to jest pierwszy taki bull market i czekamy na kolejny, czyli na wystrzał altcoinów. Bitcoin to jest podstawowa kryptowaluta, a cała reszta to altcoiny, w tym Ethereum. Z tym, że Ethereum można powiedzieć już jest takim dojrzałym <laughs> aktywem na rynku krypto i powinniśmy mieć wzrosty, więc nie ulegajmy w tej chwili FOMO. Zobaczymy, co się wydarzy. FOMO, czyli Fear of Missing Out. Może za chwilę przejdziemy w wzrosty na altach. I pewna nadzieja dla inwestorów Ethereum. Mamy Ethereum Rainbow Chart i jeżeli wznieślibyśmy się do czerwonego poziomu, no to bylibyśmy około 10 tysięcy dolarów. W tej chwili jesteśmy na poziomie żółtym. Często ten Rainbow Chart był odnoszony do Bitcoina. Jest nadzieja, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W tej chwili poziom żółty to jest steady, czyli przygotowany do wystrzału według tego wykresu. Potem jest hold, czyli trzymaj kryptowalutę, a potem jedziemy w górę. Jeżeli chodzi o dominację Bitcoina, no to ostatnie tygodnie przyniosły spadki na wszystkich altcoinach względem BTC, czy to właśnie było Ethereum, Cardano, czyli ADA, Link i tak dalej. To były spadki. I to jest troszkę martwiące, że mamy taki długi okres, kilka tygodni, gdzie <laughs> te kryptowaluty spadają względem BTC. Czyżby była to hossa tylko Bitcoina? Mam nadzieję, że nie, bo jesteśmy na tym rynku po to, żeby w końcu zarobić i zmaksymalizować te zyski. Co warto wiedzieć, to ta hossa jest troszkę inna od poprzednich, ponieważ mamy tutaj ekspozycję tak zwanych ETF-ów. Zanim przejdziemy do tego opisu, to wciśnij łapę w górę, subskrybuj i wciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami, a Ethereum kupisz na Binance. Wracając do ETF-ów, mieliśmy wczoraj 20 listopada i zauważmy, że odpływy z tych ETF-ów wynosiły dużo, około 30 milionów dolarów, to jest sporo. Jak analizować tą tabelę? Tutaj mamy tak zwany seed i fundusze inwestycyjne, które zainwestowały w Ethera. Seed to jest po prostu kapitał początkowy przy starcie takiego ETF-u. I mamy takie firmy jak <laughs> BlackRock, najpotężniejsza firma finansowa na świecie, która można powiedzieć rządzi tym rynkiem. Fidelity, no i tutaj też Grayscale. Wczoraj najwięcej odpływów mieliśmy z Grayscale, a co ciekawe, BlackRock zaczął skupować Ethereum. Więc może coś się rusza, może w tej chwili BlackRock wie coś więcej. Za chwilę do tego dojdziemy. A jeżeli chodzi o Bitcoin ETF, to wczoraj mieliśmy pozytywne przepływy na tych ETF-ach. Widać to po cenie i Bitcoin zaliczył kolejne ATH. Jeszcze raz, czym są ETF-y? Jeżeli inwestujesz w krypto, to normalnie kupujemy krypto na tak zwanym CEX-ie, czyli giełdzie zdecentralizowanej. Może to być właśnie Binance, a może to być też giełda zdecentralizowana, która działa na Ethereum, na przykład Uniswap. Natomiast ETF-y jest to ekspozycja na Bitcoina czy Ethereum i inwestorzy w USA mogą za pośrednictwem swojego banku po prostu jednym kliknięciem kupić Bitcoina czy Ethereum bez narażania się na ryzyko na przykład upadku giełdy, czy po prostu logowania się na tych giełdach i tak dalej. Więc to jest bezpieczna <laughs> forma ekspozycji tych inwestorów na kryptoaktywa. Tak. Tu mamy TradingView i musisz też wiedzieć, jeżeli jesteś początkujący na rynku, że mamy coś takiego jak dominacja Bitcoina względem innych altcoinów. I zobacz, od Od grudnia 2022 ta dominacja cały czas, cały czas rośnie i widzimy, że w tej chwili znowu mamy wystrzał, ponieważ Bitcoin zalicza kolejne ATH i inne kryptowaluty źle sobie radzą, w tym Ethereum. Co musisz wiedzieć o hossach na kryptowalutach, że wcześniej obserwowaliśmy pewne fazy przepływu kapitału. No i bezpiecznie ładujemy kasę w Bitcoina, inwestorzy ładują w Bitcoina, następnie przechodzimy do większych, znaczy mniejszych kryptowalut jak Ethereum i my właśnie chcemy to zobaczyć. Inwestorzy w Ethereum chcemy zobaczyć, że ten kapitał przejdzie z Bitcoina na Ethereum. Z tym, że ta hossa jest inna, ponieważ już widać, że ten cykl jest zakłócony przez właśnie te fundusze ETF, ponieważ nie są to inwestorzy z ulicy, inwestorzy indywidualni, tylko są to instytucje. I może się okazać, że ten kapitał, który jest w Bitcoinie, nie przejdzie w mniejsze kryptowaluty o mniejszym market capie. Mam nadzieję, że tak się stanie, bo wtedy inne kryptoaktywa wystrzelą zgodnie z tym diagramem przepływu pieniędzy na kryptowalutach. Więc zgodnie z tym przepływem przechodzimy do Ethereum, potem do dużych altcoinów, na przykład XRP, Cardano, czy podróbek Bitcoina Ethereum, jak Ethereum Classic, czy BSV, czy Bitcoin Cash. No i potem mamy potężny alt season, te mniejsze kryptowaluty zaczynają rosnąć, w tym no ostatnio widzimy memcoiny. Zapytałem czata GPT, jak wyglądały wcześniejsze bull markety i jak zachowywała się tutaj dominacja Bitcoina względem Ethereum. I zobaczmy, jeżeli dominacja Bitcoina spadła z ponad 85% na początku roku 2018 do około 37%, teraz mamy około 60% w styczniu, to cena ETH wzrosła w tym czasie z około 8 USD do 1400 dolarów. I wtedy zaczął się ten alt season. Ja mocno przeżyłem bull market 221 i ta cena Ethereum wtedy była napędzana mocnym handlem na zdecentralizowanych giełdach i wtedy musieliśmy kupować Ethereum, żeby napędzać te giełdy. Teraz hype trochę przyciskł. Wydaje mi się, że jest to też spowodowane tym, że mamy inne blockchainy, jak na przykład Solana i tam <laughs> rodzą się nowe memecoiny i ten wolumen obrotu jest trochę mniejszy.
I w bull markecie 2.2.1 dominacja spadła z 73 do 40, no i z 700 dolarów uzyskaliśmy około 4000 dolarów w maju 2.2.1 na fali właśnie wzrostu DeFi, czyli zdecentralizowanych aplikacji oraz NFT. No i teraz mamy 2, 2, 2, 3 i 2, 2, 4, rok, w którym obserwujemy właśnie hossę na Bitcoinie. Czekamy na wystrzał Ethereum. Zadałem Wam pytanie na YouTubie, do ilu dolarów Waszym zdaniem dojdzie Ethereum. Ktoś już odpowiedział, że upadnie. Może tak być. Wewnątrz projektu nie dzieje się dobrze, jednak ja patrzę trochę inaczej na te kryptoaktywa. Jeżeli mamy hossę, to możemy usunąć trochę swojej inteligencji i po prostu zacząć handlować, żeby zrobić zysk. Ja poluję maksymalnie na 100% na Ethereum, jeżeli hossa potrwa. Jeżeli chciałbyś kupić Ethereum, to możesz to zrobić na Binance. I co ciekawe, możesz tu po prostu wpłacić złotówki i wymienić bezpośrednio na ETH. Wystarczy, że tutaj wybierzesz złotówki, wpiszesz ETH, czyli Ethereum i możesz wymienić sobie tutaj. A nie, jeżeli nie wiesz, jak kupić kryptowaluty, to link referencyjny poniżej wideo do Binance'a znajdziesz, tam właśnie poniżej wideo i możesz tutaj zdeponować złotówki. Wystarczy podpiąć swoją kartę albo skorzystać z bardzo ciekawej opcji, czyli tak zwanej, no tutaj karty Zen i opłata transakcyjna wynosi 1%, więc ja korzystam z Zen.com nie tylko na Binance, ale także na Bybit, tam również możesz użyć Blika. Jeżeli chcesz mieć małe opłaty, warto to zrobić na Binance 1%. No i jeszcze Crypto Bubbles. Jest to aplikacja, która pokazuje, co aktualnie dzieje się na wszystkich kryptowalutach. I jak widzimy, wraz z Bitcoinem rosną tak zwane podróbki Bitcoina, tak zwane forki, czyli kopie blockchainu Bitcoina. Jest to Bitcoin Cash i BSV, Bitcoin Satoshi Vision. Zresztą mówiłem o tym wczoraj na wideo, że tak może się wydarzyć. Historycznie tak było, z tym, że tutaj nie możemy liczyć na wzrosty 100, 200, 300%, chociaż kto wie, ale na pewno kilkadziesiąt procent można na tym ugrać.
Wróćmy jeszcze do wykresu Ethereum. Może weźmy sobie na wykres miesięczny. No i tutaj mieliśmy zjazdy podczas wakacji poniżej 3000, grubo poniżej 3000. Potem mieliśmy wystrzał. No i tutaj konsolidujemy. Czekamy, co zrobi BTC. Jestem ciekaw, co się wydarzy, jeżeli osiągniemy 100 tysięcy dolarów na BTC i zaliczymy głęboką korektę. Co stanie się wtedy z altcoinami, w tym z Ethereum? Najlepiej by było, kiedy dominacja BTC by spadła, Bitcoin by skonsolidował przez kilka tygodni i wtedy mielibyśmy prawdziwy alt season. Tak działo się historycznie. Zobaczymy, co tym razem. Lajkuj, subuj, wciśnij dzwoneczek po więcej materiałów na temat kryptowalut. Możesz mnie obserwować na X.COM, Matt Kurantowicz. A jeżeli chcesz umówić się na darmową rozmowę ze mną i z moim zespołem i dowiedzieć się więcej na temat kryptowalut, to poniżej znajdziesz link do zapisu. Pamiętaj, żeby zarejestrować się na giełdzie Binance, jeżeli chcesz kupić swoje pierwsze kryptowaluty. To wszystko. Mam nadzieję, że zaliczymy grube wzrosty na Ethereum. Ja na to czekam i do zobaczenia w kolejnym wideo. Hej!